Cieszę się, że tak licznie przyszliście zobaczyć nasze zmagania w ramach Startup Contest.
Mamy dzisiaj wybrać z sześciu projektów najlepszy, więc tak na dobrą sprawę skupimy się na tych prezentacjach.
B2C Manager ma zadanie zarządzać kontaktem z klientami. Jak sama nazwa wskazuje, B2C, czyli business to customer.
Noclegiada.pl to portal dla turystów i wczasowiczów, służący do rezerwacji tanich noclegów w kwaterach, pokojach gościnnych, pensjonatach, apartamentach. Nie mówimy tutaj o hotelach.
Chcemy dać tanie, dobre narzędzie automatyczne, które pozwoli nam, działającym w imieniu i na rzecz wydawców, nadawców, producentów, właścicieli praw, usuwać pliki z przestrzeni publicznej.
Ja chcę bazować na proporcjach ciała zebranych z obiektywnego źródła, jakim jest zdjęcie, oraz proponować ubrania, w których to kobieta wygląda dobrze, ta konkretna kobieta, a nie które są aktualnie modne.
Nasz pomysł ma automatycznie pomóc przedsiębiorcom w ich codziennych zmaganiach z dokumentami różnego typu. Chcemy, żeby po prostu przedsiębiorcy zajmowali się tym, co stanowi ich biznes i nie marnowali rzeczy na czynności, którymi możemy się zająć. My i Skantar.
System Tag Berlin to jest tak naprawdę system do zdalnego rozpoznawania klientów i produktów oraz analizy danych w czasie rzeczywistym.
Wyróżnienie otrzymuje noclegiada.pl. Drugie miejsce za innowacje Rightskeeper.
Mamy zaszczyt. Marka Fast PR zrealizuje dla Rightskeepera działania PR-owe.
I pierwsze miejsce Skanuj to.
To my postanowiliśmy dać naszą nagrodę, czyli oczywiście najlepsze płatności w internecie, za B2C Managera.
Bardzo polecam wszystkim ogólnie udział w takich wydarzeniach, jakim jest Startup Contest, z prostego względu, że to tak naprawdę nie chodzi tylko o same pieniądze, ale też o atmosferę, o wiedzę, którą się zyska na przykład podczas sesji z mentorami, tudzież warsztatach tworzenia prezentacji. A na samym takim wydarzeniu, co jest też fajne, możliwość zdobycia wielu fajnych połączeń biznesowych. Naprawdę warto, polecam.
Bardzo się cieszymy, że w ramach tego konkursu dla startupów udało się pokazać nie tylko siłę pieniądza, który chcemy zrobić, ale też siłę jakichś rozwiązań etycznych, rozwiązań, które sprzyjają przestrzeganiu prawa.
Wygraliśmy, bardzo fajnie. Dużo fajniejszy feedback od ludzi, z którymi tutaj rozmawialiśmy. To chyba główna wartość takiej imprezy. Jak ktoś by chciał wystartować, to polecam. Zawsze warto usłyszeć kilka słów od kogoś innego, a nie od członków swojego zespołu.